Dzień dobry, ja się nazywam Agnieszka Pokojska, jestem tłumaczką z wykształcenia i pasji. I chciałam opowiedzieć dzisiaj o książce Zadie Smith. To są eseje. Tytuł brzmi Jak zmieniałam zdanie. To jest ta książka. Ona wyszła w dwa tysiące dziesiątym roku, ale była wznawiana i będzie jeszcze raz wznowiona, więc jest cały czas dostępna dla tych wszystkich, którzy jeszcze jej nie czytali. I tym właśnie, którzy jej jeszcze nie czytali, chciałabym ją bardzo serdecznie polecić. I wybrałam ją dlatego, że yy, ja w ogóle lubię większość książek, które tłumaczyłam, ale yy, nie każdego autora czy autorkę aż tak. A yy, tutaj akurat miałam to szczęście, że Zadie Smith yy, poznałam tuż po jej debiucie. Yy, ona debiutowała bardzo wcześnie, jako młodziutka dziewczyna, i już pierwsza jej książka Białe Zęby była wielkim sukcesem światowym i też była wydana w Polsce i pracowałam w wydawnictwie akurat, które tę książkę wydało i wydawało potem kolejne i wydaje do dzisiaj książki Zadie Smith. I pracowałam też z tłumaczem tej pierwszej powieści, świętej pamięci Zbigniewem Batką, wspaniałym tłumaczem. I wtedy już bardzo polubiłam i ją, i jej pisanie. I później właśnie miałam okazję ją poznać, jak była w Polsce. I muszę powiedzieć, że to jest niesłychane doświadczenie. Znać pisarza w ogóle, którego się tłumaczy, to jedno, ale znać od zawsze to jest naprawdę niesłychana sprawa. Więc później jak czytam, a czytam właściwie wszystko, co Zadie napisze, i mów, myślę o niej Zadie i mówię Zadie dlatego po imieniu. Czytam wszystko i bardzo wiele rzeczy potrafię odnieść też do jej życia na przykład prywatnego, czy do, czy do jakiejś przeszłości, o której pisała w innych tekstach, czy niekoniecznie jest to coś znanego. Więc to jest dla mnie też taka bardzo prywatna relacja. A nie dość, że prywatna i ją znam, to nawet gdybym ją tylko z daleka podziwiała, to podziwiałabym ją bardzo jako pisarkę i jako kobietę idealną. Uważam, że to jest naprawdę wielkie szczęście móc, móc ją czytać i pracować nad, nad, nad jej tekstami. Tym bardziej, że akurat w przypadku esejów ona jako pisarka potrafi wspaniale też zachęcić do, do czytania.
I moje ulubione teksty w tej książce to jest zbiór, który się składa z różnych rzeczy. Tutaj jest trochę też o filmach na przykład, ponieważ miała Zadie taki epizod, że pisała recenzje filmowe. Bardzo dużo jest też o jej rodzinie. Cała książka jest w ogóle dedykowana pamięci ojca, który zmarł, jak książka była przygotowana do druku. I te teksty są bardzo piękne, bardzo osobiste i bardzo odważne. Ale chyba najważniejsze dla mnie są teksty o czytaniu, ponieważ Zadie Smith jest z wykształcenia literaturoznawczynią, studiowała w Cambridge literaturę angielską. To nie tylko jako czytelniczka, tylko też jako znawczyni doprawdy wie, o czym pisze. Ale co jest najfajniejsze, to jest to, że ona pisze tonem bardzo konwersacyjnym, tak jakbyśmy siedziały na piwie gdzieś w pubie i nie rozmawiały jak absolwentka uczelni z absolwentką uczelni, czy jak pisarka z tłumaczką, tylko jak po prostu dwie koleżanki, które lubią to samo, lubią literaturę i, i mogą sobie o tym swobodnie porozmawiać. I to jest wielki walor jej pisania o literaturze, ale pisania jej w ogóle. Taki bardzo zażyły, konwersacyjny ton, który oczywiście nie do końca ukrywa erudycję, bo ona jest erudytką i jest wybitnie inteligentna i to, co ma do powiedzenia, jest super ciekawe, ale bardzo ułatwia lekturę i, i poza tym jest strasznie zaraźliwe, to znaczy potrafi Zadie swoją pasją, jak pisze o aktorce, aktorze, filmie, książce, yy, potrafi zarazić. Mnie na przykład zaraziła yy, opowieścią filadelfijską i później skończyło się to całym box setem yy, filmów z Katharine Hepburn. Yy, a z tej książki największe wrażenie i taka najdłuższa fascynacja czytelnicza dla mnie, która wynikła, to jest na pewno David Foster Wallace, który wówczas jeszcze nie był tłumaczony na polski, więc musiałam sobie sprowadzić tę książkę, o której traktuje esej Zadie, tom opowiadań Brief Interviews with Hideous Men i razem z nią czytać. I muszę powiedzieć, że to doświadczenie było niesłychane i każdemu polecam. Warto z nią się tak zagłębić w różne fascynacje i jeżeli ktoś lubi czytać, a jak ktoś sięga po tego rodzaju literaturę, to lubi czytać, to myślę, że to będzie olbrzymia przyjemność, żeby czytać jeszcze trochę głębiej i z większą pasją właśnie z pomocą Zadie Smith. Dziękuję.